Każdy człowiek nosi w sobie granice, które go w jakiś sposób definiują. Jedne są realne, wynikają ze świata materialnego, w którym funkcjonujemy, czyli nasze ciało, czas, w jakim funkcjonujemy. Inne są iluzoryczne, wpojone, narzucone, wynikające z lęków. Ta pełnia w Pannie w opozycji do Saturna w Rybach to moment, w którym te iluzoryczne granice stają się wyraźniejsze niż zazwyczaj. Teraz musimy wybrać. Albo zostajemy w schemacie, który znamy, wśród naszych lęków i ograniczeń, które nosimy ze sobą niczym bagaż, czy ryzykujemy i zmierzamy w stronę czegoś nowego, choć niepewnego. Pełnia w Pannie to zderzenie analitycznego umysłu z rzeczywistością, której nie można zamknąć w tabelach i wykresach. Ponieważ ta opozycja pełniowego księżyca do Saturna w Rybach podkreśla iluzoryczność kontroli. Być może w tym czasie poczujesz ciężar obowiązków. Może uświadomisz sobie, że jesteś zakładnikiem własnych oczekiwań. Albo że dotarłaś do jakiegoś punktu, w którym sama logika już po prostu nie wystarczy. Saturn jest archetypem granic i odpowiedzialności, a w tej opozycji do Księżyca nie pozwoli na powierzchowne odpowiedzi. Więc jeśli nie masz stabilnego fundamentu, to co budujesz, niestety może teraz upaść. A jeśli nie masz konkretnie sprecyzowanego celu, możesz utknąć w miejscu. A żeby tego było mało, tego czego boisz się najbardziej, możesz doświadczyć w pełni. Ten Saturn w Rybach, który nieustannie przypomina nam o tym, że kończy 30-letni cykl, wskazuje na te trudne konfrontacje jako na konieczność, bo tylko poprzez konfrontację z własnym cieniem można przejąć nad nim w jakiś sposób kontrolę. Możemy go w pewien sposób unieszkodliwić. Tuż przed pełnią Słońce spotyka się w koniunkcji z Saturnem, właśnie w znaku Ryb. Więc światło napotyka cień. Więc nasza tożsamość zderza się z naszymi własnymi granicami. To moment, w którym życie testuje wręcz naszą życiową siłę, naszą wytrzymałość i zdolność do radzenia sobie z własnymi lękami.